Krzysztof Gonera, dyrektor Biura Związku Międzygminnego Gospodarka Odpadami Aglomeracji Poznańskiej.
Dzisiaj do Obornik zawita Ekobus ze Związku Międzygminnego GOAP-u. Jaki jest cel wizytacji Ekobusu?
No jesteście Państwo pierwszą jednostką z dziesięciu, którzy, którzy tworzą Związek Międzygminny, w którym jednostką, w której rozpoczynamy kampanię informacyjną. Jest to wymóg, który postawiła ustawa przed nami. No, zadanie jest, wydaje się, bardzo proste. Zależy nam na tym, żeby spotkać się z mieszkańcami Obornik, aby powiedzieć im o celach działalności Związku Międzygminnego, ale przede wszystkim, żeby dać im możliwość pobrania deklaracji i wyjaśnić, na jakich zasadach ten dokument wypełnić, bo właśnie on będzie podstawą opłat, które będą wnoszone na rzecz naszej jednostki.
W ramach tej wizytacji co Państwo przygotowaliście dla mieszkańców Obornik?
No, oczywiście e, staramy się różnymi sposobami, nawet najprostszymi, dotrzeć do, e, do mieszkańców. E, oczywiście najłatwiej dotrzeć do dzieci, do młodzieży, więc to właściwie te atrakcje, które przewidzieliśmy, głównie dla nich są skierowane. Zakładamy, że dorośli mieszkańcy no, będą przede wszystkim poszukiwali informacji. E, I te informacje to właśnie e, materiały przygotowane dla producentów odpadów, czyli ulotki, w których dokładnie opisujemy, jaki jest cel działania Związku Międzygminnego, ale także opisujemy, w jaki sposób należy postępować z odpadami. Bo trzeba pamiętać, że cel, dla którego ten, ta ustawa została wprowadzona w życie, to przede wszystkim zwiększenie ilości wysegregowanych odpadów i odzyskanych odpadów z masy zmieszanych. Bardzo jasne jest przesłanie. Ten koszt, który poniesie obywatel, to jest przede wszystkim koszt za opróżnienie i odebranie zmieszanych odpadów. I on będzie tym mniejszy, im mniej zmieszanych odpadów będzie. Dzisiaj zaczynamy z tego pułapu, jaki określiło zgromadzenie, czyli dwanaście złotych od mieszkańca w przypadku zamieszkałych nieruchomości, na których produkowane są odpady komunalne, i określonej ceny za pojemnik opróżniony w przypadku niezamieszkałych, na których są produkowane odpady komunalne. Ale to do momentu uruchomienia spalarni, bo to jest dla nas cel najważniejszy, w tym okresie przejściowym te ceny mogą ulegać zmianom, więc liczymy na zdyscyplinowanie naszych mieszkańców, właścicieli nieruchomości, którzy w naszym drugim regionie są, oraz oczekujemy takiej obywatelskiej, proekologicznej postawy.
Mhm. Proszę powiedzieć, jak wygląda, jak daleko są zaawansowane prace związane ze spalarnią śmieci w Czerwonaku?
To jest początkowy, ale bardzo ważny moment, dlatego że została podpisana umowa z wykonawcą. To ona uruchamia wszystkie następne mechanizmy. Dzisiaj wydaje się, że termin dwa tysiące szesnasty rok jest terminem niezagrożonym. Tak to deklaruje wykonawca SITA, Zielona Energia.
Jak i partner publiczny, czyli miasto Poznań. Bo to trzeba pamiętać, że ta inwestycja jest realizowana w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego, a więc partner prywatny zaprojektuje, zbuduje i przez dwadzieścia pięć lat będzie eksploatował tę instalację, a wkład miasta to są środki, które pochodzą głównie z Unii Europejskiej i środki własne.
Dziękuję bardzo.